Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mamy sobotę dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, jesteśmy w Rajczy? Rajcza? <laughs> Rajcza. E, tutaj mamy rajd. Rajd Velo Soła. Dzisiaj otwierają ten szlak. E, szlak jakieś trzydzieści kilometrów wzdłuż rzeki Soła. I szlak biegnie Velo Soła, tak? Z Rajczy przez Milówkę, przez Węgierską Górkę, Wieprz do Żywca i nad Jeziorem Żywieckim się kończy. Jakbym miała hamak, to bym tu rozbijała hamak. Ruszyliśmy. Już przed nami jest sporo osób, za nami też kilka. I sobie tak będziemy jechać. W Węgierskiej Górce, czyli po jakichś piętnastu kilometrach mamy przerwę na jakieś ciacho, pewnie jakieś coś do picia będzie. I, i na rozgrzewkę była mini zumba. O, już mamy kibiców. <laughs> No, <laughs> także super. I tak oto jedziemy w scenerii górskiej. Cały czas z górki. Tutaj będzie widać, ile nas jest, aczkolwiek za mną też jadą. Tu jest lepszy widok. Ale jedziemy tam. I policja nas eskortuje. Halina celebrytka już ma swoją obstawę. Dojechaliśmy do Węgierskiej Górki. Tutaj mamy przerwę. I dostaliśmy batony o świetnym składzie. Powiem wam, że jest sto procent naturalnych składników i tylko daktyle o, i orzechy. O, tu chyba jest w ogóle będzie jakiś koncert wieczorem, bo jakaś, jakiś zespół się rozgrzewa. A nas jest w sumie tak dużo. Chwila odpoczynku i idziemy dalej. Jestem dość zaskoczona, bo jedziemy właśnie <laughs> ścieżką, którą wyjeździł zapewne traktor. Ale widoczki są. A właśnie zaraz będzie trzynasta, będzie mm, mecz o złoto. Ja oglądam tutaj. Znaczy, no nie, nie oglądam, bardziej słucham, bo tu trzeba się skupić na tej jakże wyboistej łące. <laughs> Dojechaliśmy do Żywca. Tutaj mamy grochówę. I tu już się ustawiamy. Grochówka już nalana. Tutaj mamy mecz, oglądamy. Tu pogadanka z panią policjant i najmłodsi. A tutaj na scenie będzie koncert.
To możesz dać mamie albo tacie, albo bratu, siostrze.
I tutaj pod amfiteatrem zakończył się nasz rajd Velo Soła. Jak oceniam? Bardzo fajnie. Fajny szlak wzdłuż rzeki. Nawierzchnia zmienna. Jest kilka takich małych niedociągnięć, że się gdzieś tam wjeżdża na ulicę i jedzie się między autami. No ale myślę, że to kwestia do poprawy. I, i co? Oby więcej takich e, szlaków rowerowych, takich imprez. Naprawdę ja polecam, warto uczestniczyć i nie zdziczeć. <laughs>